I powiem wam, że jest kaplica. <laughs> Idę na drugi koniec miasta. Moi drodzy. Patrzcie, Jezu, jak demon we mnie wszedł. Moi drodzy, weźcie, wy się mnie w ogóle nie pytajcie. Ja mam dzisiaj taki zakręcony dzień, że to jest hit. Ja sobie montowałam z vlogmasa dla was na dzisiaj. No i zasnęłam, normalnie zasnęłam, rozumiecie? I ja się obudziłam i ja mam takie ja piernicze, miałam go wstać na dwunastą trzydzieści. W sensie ja zasnęłam chyba jakoś po trzynastej, co nie? I teraz właśnie chcę, zachciała mi się cukierka. Zaraz mam obiad, ale myślę, że zachciało tak czegoś słodkiego, że zjem sobie przed obiadem. I słuchajcie, yy, moi drodzy, ja normalnie... Dzisiaj jest szesnasty, tak? Tak. Ja, słuchajcie, zasnęłam i ja miałam takie, ja się obudziłam i pierwsze miałam poczucie winy, ale później uznałam, dobra. Ja dzisiaj znowu mam taki, znaczy wczoraj miałam tak na ciężki dzień, dzisiaj chcę zrobić sobie taki bardziej, no wiecie, żeby po prostu nie, nie będę nic takiego nie wiadomo co aktywnego robić, bo po prostu trochę nie jestem tak na siłach, ale już naprawdę się czuję lepiej niż wczoraj, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele. Więc mamy Mikołaja i słuchajcie, testujemy, jaki to jest smak. I ja zaraz wracam, mm, orzechowy, pycha, mm. I ja zaraz wracam montować dalej, bo chcę na piętnastą wam wstawić, czyli mam dwadzieścia dziewięć minut na skończenie montowania, ale to nic. Moi drodzy, on się jeszcze musi tam zaktualizować i w ogóle do tego, e, znaczy wiecie, tam przetworzyć, zapisać, później jeszcze e, na YouTube'a wstawić. Aj, masakra, dobra, więc ja lecę. E, trzymajcie kciuki, abym zdążyła na piętnastą. Moi drodzy, ja się do Was dzisiaj nie odzywam za dużo, ale naprawdę później Wam wszystko dokładnie wyjaśnię. Tylko teraz będę iść oglądać film świąteczny, znaczy bardziej bajkę, bo dzisiaj w kalendarzu Adwentowym Recovery wylosowało nam się, aby, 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 aby yy, obejrzeć jakiś film bądź bajkę świąteczną i zjeść do tego przekąski. Ja już przekąski mam w domu, będę zaraz sobie przygotowywać. Yy, I właśnie wybrałam bajkę Grincha z dwa tysiące osiemnastego. Bardzo fajna bajka swoją drogą. Oglądałam ją, jak właśnie wyszła do kin. Yy, I z tego co pamiętam, bardzo mi się podobała, więc yy, oglądam ją jeszcze raz. A ja właśnie będę lecieć po przekąski i, i dobra, coś sobie przygotuję i wracam, wracam do Was ze skończonym outfitem <laughs> przekąsek i pokażę Wam, co sobie wybrałam. Moi drodzy, patrzcie, Jezu, jak demon we mnie wszedł. Patrzcie, co ja mam, patrzcie, co ja mam. To są tak y, chipsy from Age, tak, from Age, delicje pomarańczowe i mleko duszki i śmiżelki. Jestem taka podjarana. Oj, że to jest hit, naprawdę.
Hejka moi drodzy, ja sobie właśnie jem kolację i słuchajcie, ja mam dzisiaj taki dzień, że mm, w sumie jestem zajęta, ale jest on okej, jednak teraz mnie jakoś tak bardzo przytłoczyło myśli. Mm, bo właśnie wzięłam sobie tą drożdżówkę i nie wiem, kurczę, bardzo mi przytłoczyły myśli co do jedzenia. Już dawno w sumie nie miałam tak mm, takiego natłoku myśli związanego właśnie z jedzeniem, że mam czegoś nie brać czy coś takiego, ale no kurczę, nie chcę się im stawiać, co nie, i mimo tego, że głowa mi podpowiada, aby nie brać tej drożdżówki, to wzięłam ją. I tak pomyślałam, że się do was właśnie odezwę i powiem wam o tym, bo może właśnie wy oglądając to wahacie się nad tym, czy wziąć sobie jakiś, nie wiem, tam posiłek, jakiś, jakąś przekąskę, czy cokolwiek innego i dzięki temu, że zobaczycie, że kurczę, nawet jak jest ciężko, to można, to, to wy też sobie ją weźmiecie, jak, jakąś przekąskę, czy tam jakiś posiłek. Drodzy, ze mną jest coraz gorzej, słuchajcie, naprawdę, ze mną jest coraz gorzej. I w ogóle tak myślę, czy ja tego vlogmasa z dzisiaj nie połączę znowu z jutrzejszym i dopiero w poniedziałek wstawię, dlatego z tego iż powodu, ponieważ, dlatego że, dlatego że, ponieważ, yy, słuchajcie, kurczę, blaszka, barandu, yy, ja, kurczę, ten tego, teges, no normalnie, słuchajcie, och, caplation, no co? Co ty gadasz w ogóle, Julka? Nienormalna jesteś, dobra. Moi drodzy, ja właśnie kupuję rzeczy dla paczy, na paczki dla, dla widzów, co wygrali konkurs. I powiem wam, że jest kaplica. <laughs> Idę na drugi koniec miasta, żeby kupić rzeczy w Action różne. I kurczę, powiem wam, że jest mi tak gorąco, jakby było, nie wiem, z dwadzieścia pięć stopni. Mam pod kurtką bardzo gruby sweter, naprawdę. On jest bardzo gruby. Mam na sobie jeszcze kaptur, żeby mi włosy nie latały. Na buzia i tak i tak latają. Jest mi... Jest mi tak gorąco. Jest mi tak gorąco, że to jest hit. I jeszcze przed chwilą miałam ciągle drogę pod górkę. Mimo tego, że mieszkam na terenie nizinnym. Ja nie wiem, co ja gadam, jestem bardzo zmęczona, wiecie. Kondycja, nie kondycja, jeszcze tam jak to się mówi.
Moi drodzy, jest po godzinie siedemnastej, jest siedemnasta trzydzieści dokładnie, a ja dopiero wróciłam do domu. Jakoś wyszłam tak właśnie, jakoś wyszłam dopiero o jedenastej chyba czterdzieści z domu, a dopiero wróciłam do domu, słuchajcie, masakra, ale mam tutaj przy sobie haul zakupowy, zrobię wam haul, bo kupiłam y, sporo rzeczy y, i jakieś tam ubraniowe ubranie na Wigilię i tutaj y, jakieś takie jedno takie wdzianko, takie po prostu y, i tutaj jakieś gadżety i słuchajcie, rzeczy, y, trochę rzeczy na paczkę dla widzek, y, które wygrały konkurs. Nie są to wszystkie rzeczy, mi się wydaje, ale jest to chociaż trochę. Jednak zanim to, to słuchajcie, ja muszę otworzyć kalendarz adwentowy z czekoladkami, bo strasznie mi się chce czekolady. A i w ogóle ponownie połączyłam y, vlogmas jeden z drugim, czyli że oglądając ten vlogmas macie przy okazji y, tamten wczorajszy, co nie? Dobra, więc siedemnasty, bo już jest siedemnasty, masakra, jak ten czas leci. Mamy choinkę, moi drodzy, mamy choinkę. I testujemy, jaki to smak. Mm, karmel, karmel, mhm. Mhm, karmel totalnie. Dobra, więc moi drodzy, robię wam haul zakupowy i pierwszy może zacznę od rzeczy dla mnie, co nie, od ubrań. Dobra, więc pierwszy z ubrań mamy takie zarąbiste coś, taka bluza, sweter, takie zarąbiste, patrzcie. I jest to z House'a. I to było na promocji, bo tam jak się kupiło jakieś trzy czy tam dwa artykuły, to miało się właśnie promocję na różne rzeczy. I ja za to nie wiem, ile zapłaciłam, ale na pewno nie siedem dych, bo to kosztowało siedem dych i w sumie uważam, że nie jest to aż tak mega drogo jak za taką bluzę, bo jest ona puchowa, fajna i zaraz ją będę zakładać, żeby połazić sobie w niej w domu, jak się umyję, bo zaraz się będę już iść myć. Tylko że słuchajcie, ja czuję się taka brudna po tym całym dniu po prostu łażenia. Ja byłam cała mokra w pewnych momentach, bo mi było tak gorąco, jak byłam w tym grubym swetrze i w kurtce i łaziłam gdzieś z tej galerii do tej galerii, tutaj po prostu obkrążałam całe miasto, no masakra, ale taka pozytywna. I teraz mój outfit na Wigilię i tutaj wam gdzieś pokażę się filmik, on może nie być mega dobrej jakości, bo wysyłałam ją na ten, ten filmik na Messengera, słuchajcie, a Messenger psuje jakość, no ale jest, a może nie będzie słabej jakości, bo chyba go nagrałam na Snapie, tylko Messenger zepsuł jakość. No dobra, mimo wszystko wstawię wam tutaj filmik, jak wyglądam właśnie w tym, w tej stylizacji, słuchajcie, bo to jest tak, pierwszy mamy taką spódnicę i to nie jest taka zwykła spódnica, dlatego że słuchajcie, to jest, to są spódnice spodnie i ja jak będę w, na Wigilii w takim jednym miejscu, którego wam jeszcze nie zdradzam, bo chyba wam jeszcze nie zdradziłam go wcześniej. <coughs> O Boże. To właśnie, słuchajcie, będę się czuć komfortowo w takiej spódnicy o spodniach, a nie w samych, samej spódnicy. I słuchajcie, jest to z House'a i kosztowało osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i do tego, słuchajcie, jakaś góra musi być, więc wzięłam sobie taki sweter.
Przecudowny, bardzo ładny jest, bardzo ładny. Na początku chciałam taki sweter, taki jakiś typowy świąteczny, ale później uznałam, że w sumie e, tam za pomocą kilku ludzi, e, że biorę ten i słuchajcie, on kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, również z House'a. Bardzo mi się podoba. No i teraz, moi drodzy, przejdźmy może do takich pierdół dla mnie, które sobie kupiłam. E, więc tak, na samym wstępie mamy takie, takie fajne tą, tą, tą lokówkę do włosów, w sensie, no wiecie, taki, e, taki no, do włosów, taki pręt, pręt do włosów, no po prostu, żeby włosy y, lokować. A jeszcze, i to jest Tediego, a tutaj mamy jeszcze taki, wiecie, Beauty Blender z taką podstawką. Ja niby nie używam tam Beauty Blenderów, ale z drugiej strony, jak nie używałam ich, w sensie jak ich nie używam, to czasem są momenty, gdzie ich potrzebuję, więc wolę mieć po prostu, wiecie, taki alternatywny jeden w domu. I teraz przechodzimy, słuchajcie, do rzeczy, które kupiłam. Chesterze, czy ty zabrałeś misia? No nie, no po prostu, Boże, bo ja kupiłam prezent dla Widzki, zrobiłam dla Widzek niespodziankę i mm, ten, i Chester, prezent niespodziankę robiłam dla Widzek, słuchajcie. I właśnie kupiłam troszkę rzeczy już do tego prezentu i jednym z tych prezentów są misie. Tylko że Chester bardzo na te misie się czai. Chester, ty nie zabrałeś tego misia? To gdzie jest misio, kochanie? Boże, jak on się położył, czekajcie. Chester, kochanie, to jak ty... To gdzie jest misio, jak nie ten, jak ty nie zabrałeś? Jezu. Jest mi głupio, bo osądziłam mojego brata psa o to, że zabrał mi tutaj zabawkę, a jednak on nie zabrał. Ale słuchajcie, to gdzie jest ten drugi misio? Bo takie dwa misie. O, dobra, jest tutaj, <laughs> okej. Takie dwa misie dla dziewczyn właśnie kupiłam. Ja napisałam do tych dziewczyn, żeby tego vlogmasa nie oglądały, słuchajcie, żeby wiecie, żeby nie zobaczyły tych prezentów wstępnych, tam kilka. Więc tak, mamy tutaj po jednym takim misiu, bo każdy chyba lubi misie. W sensie ja uwielbiam misie, mi się wydaje, że mi, mi się <laughs> wydaje, że właśnie będzie fajny ten prezent. No i dla jednej dziewczyny będę mieć tutaj taki kubek, taki wiecie, bałwana, no i z przykrywką, jest mega fajny, jest on z Rossmanna. A tutaj mamy renifera również z Rossmanna i słuchajcie, one były za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. No i słuchajcie, teraz mamy słodycze, a nie, jeszcze mamy, dobra, dobra, to zanim do słodyczy, to jeszcze pokażę wam kartki, bo wydrukowałam im takie kartki z różnymi motywacyjnymi takimi cytatami, takimi miłymi i w ogóle, na przykład tutaj jest nigdy nie odkładaj siebie na później. Tutaj mamy też takie, jak wygląda, jak wygląda co? Progres, że wiecie, że to nie jest zawsze taka prosta linia, ale też takie no falki. Sterze! Nie zabieraj. E, dobra, następnie mamy za rok podziękujesz sobie, że się nie poddałaś. No i ostatnie, y, szukaj szczęścia w codzienności. I z ostatnich takich rzeczy, które właśnie kupiłam, to słuchajcie, są słodycze. I kupiłam dziewczynom takie same słodycze, czyli że tak, na samym wstępie mamy takie, wiecie, takie sticksy breadowe, breadowe, chlebowe, takie krakersowe z kremem lotus, no jakby to musi być pyszne, co nie? Następnie mamy Happy Kido, znaczy Happy, nie Happy Kido, tylko Happy Hippo. <laughs> Jezu, Happy Kido. Takie ło. I następnie mamy żelki. Takie ło, takie opakowanie większe. Tutaj jedne i tutaj drugie y, takie same. No i to są, słuchajcie, y, z, z tych rzeczy takich dla dziewczyn i w ogóle z takich zakupionych to jest tyle. Ja, słuchajcie, jeszcze moi drodzy, teraz tutaj ogarnę lekko i zaraz będę iść się myć. E, tak, tylko to zaraz jeszcze tutaj muszę parę rzeczy szybko ogarnąć i zaraz będę iść się myć i później będę otwierać... Boże, co ja sobie zrobiłam z włosami? I później będę otwierać kalendarz adwentowy, bo ja w ogóle wczoraj oprócz czekoladówko, czekoladówko, czekoladkowego e, to żadnych innych nie otworzyłam, więc dzisiaj mamy do nadrobienia dwa, bo wczoraj nie tyle co miałam zły dzień, ale taki miałam, no dziwny wczoraj miałam dzień w sumie, taki, taki yy, po, po środku, co nie taki średniawy, ale dzisiaj już naprawdę jest super, więc dzisiaj nadrabiamy kalendarze i w ogóle wiecie co, bo dzisiaj jest to zadanie z kalendarza adwentowego Recovery, aby właśnie, mm, słuchajcie, ten, aby właśnie, ym, Jezu, poświęcić ten dzień dla siebie i ja totalnie uważam, że go poświęcam dla siebie, tak mega fajnie y, on mi mija. Ach, mega fajnie, naprawdę mega fajny dzień. E, więc dobra, ja lecę jedną rzecz ogarnąć, później będę się myć i, i pokażę wam, jak wyglądam w tym, w tym sweterku misia, bo mam w planach go założyć. Boże, jak dobrze jest wyprostować nogi, moi drodzy. Patrzcie, jaka ta bluza jest przecudowna w ogóle, ja się kręcę, naprawdę. Jest mega fajna, mega fajna. Kupiłam ją w hausie, nie wiem, czy mówiłam, za siedem dych. Jest przecudowna, jest ciepła, ale taka miła. Jest przecudowna, naprawdę kocham ją całym sercem i mam jeszcze do niej spodnie ten świąteczne, więc idealnie się wpasowuje, a my otwieramy teraz kalendarz adwentowe, zaległe, bo wczoraj też nie otwierałam, więc trzeba nadrobić, tylko jedynie czekoladki <laughs> otwierałam wczoraj i dzisiaj, ale resztę trzeba nadrobić, dlatego pierwsze zaczynamy od herbatek i tutaj mamy już, ej, dwadzieścia dwa wypadło, o, już tutaj widzę, że nie ma dwudziestki dwójki, kurde blaszka, no dobra. Zobaczymy później. Więc wyciągamy dwie, szesnastkę i siedemnastkę i mamy tutaj herbatę zieloną, czyli już wiadomo, że coś dla mamy. Jest to herbata zielona cytrynowa. I następnie mamy herbatę czarną cytrynową. Ej, to w sumie wiecie co, ja chyba sobie na to dzisiaj zrobię na kolację. W sensie nie wypiję herbaty samej na kolację, ale jako dodatek, co nie? Nie, że moją zwykłą, tylko po prostu tą. Bardzo fajnie. Dobra, następnie lecimy z biżuterią. Tak, to gdzie jest szesnastka? O, szesnastka jest przy siedemnastce. Więc otwieramy. O, ja cię kręcę, troszkę tutaj popsułam coś, ale dobra, czy to są kolczyki? Kto by się spodziewał? O, proszę ba- o, proszę bardzo, jakie ładne motylki, bardzo ładne. Naprawdę, bardzo mi się podobają. A teraz siedemnastka. W ogóle wiecie, że już jest dwudziesta, jakby jest dziewiętnasta pięćdziesiąt dwa chyba. Ja nie dowierzam, po prostu ten dzień mi tak szybko minął. Zrobiłam sporo rzeczy fajnych, ale naprawdę tak mi szybko minął, że to jest hit, nie umiem otwierać koła. W końcu coś, jakieś perełki, o matko. Nie, nie. Jest, czy ja jestem zadowolona? Bardzo. Naprawdę, bo ja kocham perełki.
Ja cię kręcę, to jest chyba naszyjnik, czekajcie, tak to wygląda w opakowaniu. Otwieramy, a w ogóle już się umyłam, <laughs> ale to chyba widać. Dobra, otwieramy. Ej. Ej, patrzcie, to są takie perełki, tylko że one są z literą A. I jakby uważam, że nie jest to okej, ponieważ nie każdy ma imię na literę A. A właśnie tu taka jest tu litera. Ale z racji, że ja mam mamę, która ma imię na literę A, to jej to sympatycznie oddam. Myślę, że jej się spodoba, bo moim zdaniem jest bardzo, bardzo ładny ten naszyjnik. Ale szczerze mówiąc, zawiodłam się. No bo no kurczę, jakby nie wiem, no to jest naprawdę bardzo niefajne robić taki naszyjnik. Jak nie wiem, ktoś może mieć imię właśnie na J, na K, na każdą inną literę, ale nie na A. No dobra, no nie wiem. A teraz lecimy z Only Bio, który mnie na pewno nie zawiedzie, to jest pewniak, więc lecimy pierwszą z szesnastką, którą mamy. Siedemnastka już widzę, że jest w kosmetykach, czyli szesnastka będzie w tych, w tych, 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 jak to się nazywa? W słodyczach, co nam się tutaj dzisiaj wylosuje. Czuję, że to będzie bajeczny. Chyba tak, chyba jest to daleko widzę. Tak, dobra, czekajcie, patrzę jaki smak. Bajeczny pierrot, baton orzechowy, arachaidowy w mlecznej czekoladzie, fajny. Period i teraz siedemnastkę. Otwieramy. O kurde, o kurde, o kurde blaszka, moi drodzy, o kurde blaszka, moi drodzy. Czy ja widzę peeling, ale peeling to chyba do ciała, co nie? Do włosów chyba nie ma peelingu, nie wiem w sumie. Czekajcie, peeling do ciała. Czyli, że ja będę pachnieć W W W, to, to chyba jaja. Chyba, kurde, jaja. A ja dzisiaj przed kąpielą się zastanawiam, czy właśnie mam coś z tego kalendarza do ciała, bo mi się umyła tym, ale nie. Hm. No, no kurde, aż się chyba pójdę drugi raz umyć. Nie no. Ej, ale to ma taki kolor, taki, no, taki, no. <laughs> Ale czekajcie, dobra, ważniejsze jak pachnie. No, pachnie czekoladą, totalnie, mega, mega ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. Taką, ej, nie wiem, czy to dobre określenie, ale gazowaną czekoladą. <laughs> Jakby wiem, że to dziwnie brzmi, ale naprawdę bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie. Chyba jestem z tego, z tych wszystkich rzeczy, jestem z tego najbardziej zadowolona i moim zdaniem to są naprawdę nie są takie małe te rzeczy, bo no dobra, w sklepie jakbym kupowała, kupowała peeling, to on by nie był mały taki, ale jak mam w kalendarzu adwentowym peeling pięćdziesiąt mililitrów, to mi się wydaje, że to jest git mililitrność. Co? Mililitrność? No w sensie, że wiecie, że ile, jak, ilość, wielkość, o, o tak o. Ja sobie zaraz będę lecieć, słuchajcie, robić kolację. Nie wiem, co na tą kolację, nie wiem, czy chcę słone, czy słodkie. Muszę przemyśleć, nie wiem. Ej, ale dobra, my chyba słodkie, nie wiem, dobra. Ale dobra, tak reasumując, mi się, reasumując, Julka, jakie to poważne słowo używasz ładne. Ej, dobra, wszystko git, git, to jakby mogłoby być lepsze, w sensie mogłoby nie być tego A, ale zaraz oddam mamie, więc ona się chociaż ucieszy. Kolczyki ładne, herbaty fajne, pierot fajny, pierot fajny i balsam cudowny, znaczy peeling cudowny.
Moi drodzy, ja już będę się z wami żegnać, bo właśnie powtarzam, słuchajcie, do sprawdzianu, znaczy do egzaminu, który będę pisać jutro, a później będę lecieć spać, słuchajcie, więc ja mam nadzieję, że te dwa vlogi i vlogmasy wam się podobały. No i słuchajcie, to tyle na dzisiaj, popatrzymajcie się do jutra.
I swiped my debit card, the cashier told me that it was declined. That made me cry.